Aha, bez broni miałem lecieć, bo charyzma. Skill points. To co, charyzma? Maksujemy charyzmę, co? Helmet. Po co mi helmet, jak mam włosy prawie jak hełm?
Kurwa, brak mi słów, ja w krainie snów. Znów stoję jak słup, wyglądam jak król, czuję się jak król. Zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera.
S? Zabloko... Dobra, S? Ej, no to nie jest aż tak O P, jak mówiliście. Zostałem oszukany. Kopnij go. Crit dos... Na łeb ci. Nie. Nie, to ta charyzma nie działa. No nie! Widzowie, jak wy mnie oszukujecie. Mi nawet lepiej na początku idzie. A ty grasz w jedynkę, a ty jest O P w dwójce. To dobra, to agility lecimy. Dobra, robimy to w taki sposób. Idziemy tutaj, idziemy po dagger. Proste, że tak. Idziemy w armor. Daj mi tak, breastplate. Nie stać mnie. Idziemy w shielda. Idziemy w... Niech będzie gauntlets. Jest gitara, dobra. Teraz to jest S. No jeden H P mu zostało. Łatwo, dobra. Kozak. Lecimy agility cały czas. Dobra, jeszcze raz. Aj mi... <laughs> Ej, nie umiem w to grać, pomocy! Dobra, idę w atak, znaczy siłę. Pakuję wszystko w siłę, dobra, idę pod koniec tego dobrego. Dawaj mi buty, bo nie chcę tak w klapkach chodzić. Dobra, idziemy na siłę. Jeszcze mnie stauntował, co za łeb. Co mi daje atak? Co mi daje atak? A co mi daje siła? Czym to się różni? Wal w staminę, dzbanie. Dobra, stamina w sumie to jest, pro, to jest pomysł. Szansa na trafienie, a, okej. Damy radę. No nie, no jak wszystko będzie blokować, to lipa. Straszna. Nie, co ja zrobiłem? Dobra. Myślę, że tak. Dobra, bierzmy to. YOLO. O nie, Champion Battle. Dobra, to może być lipa trochę. <laughs> Nie, jaki uśmieszek. Normale trzeba bić. Na psychę go porobię. No łatwo. Jur... O, jeszcze rewarda dostaliśmy, proste. Dobra, kupujemy hełm w takim razie. Patrzcie się, jaki teraz gangster. Proste, że tak. Dobra, no. Niech tu podchodzi.
S. Tylko nie wiem, w co ładować teraz. Ja bym defense załadował. Chłop to się z kłodą bije. Gość drzewo przyniósł na arenę pomocy. Leśnik. Ile on tego blokuje? S! Dobra, S. Było blisko przegranej. A nie, a to H P zwiększa. Dobra, okej. Zielonym gangusem jesteśmy. Z Grove Street się urwaliśmy, bez kitu. Jego agility, już się boję. Nie ma co marnować staminy. Po siedem dostaję. Ale lipa w... O, ale debil. Dobra, S. O, ale lipa. Dobra, S. Ja ile on blokuje? To jest niemożliwe. S. Po siedem mu bije, przecież to się tak nie godzi nawet. Dobra. Quick ataki, durnie. No mu quick ataka to zblokował. Dobra, idziemy na dwójkę. Dwójka jest lepsza. Create new gladiator. Jak go nazywamy? O, wiem jak. Majnam. Lecimy full charyzmę, mówicie? Dobrze. Będzie łysy, tak samo jak Majnam. Majnam, Majnam, yes. That was your name, but it seems an eternity since anyone has called you that. Gdyby, wiecie, z Kasiem też tak było, tylko że nogą. Jak on to blokuje? Bo on armor ma. Dobra, kradniemy. Dwa punkty charyzmy straciłem. Kto mi to powiedział? Mówicie spamuj duel. Huh. <laughs> Ale dostał na łeb. Ej, ten taunt jest O P. Tylko że on to blokuje strasznie. Trzeba zabawiać ludzi. O, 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 dobra, dobra, zabawiamy. S. Kozak. S. <laughs> Nas też tak zabawia. Nie wiem, czy chcecie. Czy jestem gotowy na tournament? Dobra, jolo. Chłop załadował jakiegoś spela.
Dobra, gin, typie. Dobra, gin. Łatwo. <laughs> Zrób świecę, tu będzie zabawiony fest. Dobra, S. Więcej w charyzmę. Zrobisz tak bossa? Broń. Pokczam, ale kozak. Dobra, łatwy ten boss. S. Dobra, łatwo. dwanaście i pół kafla. To profit jak na kidropie. Proste, że tak. S. Charyzma dwadzieścia osiem punktów. Proste, że tak. Groźnie twoja postać wygląda. Ja wiem, dzięki. Dobra, jeszcze jeden duel, dawaj. Tylko muszę zabawiać ten, muszę zabawiać publiczność. Żeby więcej golda chyba z tego leciało, bo to chyba gold też za duele są, nie? Jest. Pff, umiecie tak? Nie. Zakręć śmigłem, to od razu tłum zabawisz. Teraz gin. sześć dziewięć, nice. S. E, potrzebuję lepszego armora chyba. Dobra, S. Nie. Największa kontra chyba na mnie to jest jak gość ma y, agility pełne. Dobrze. To chyba... Nie. S. Q. Czochu! Dobra, S. My name defeats the evil ninja. Ko kozak. Dobra, proste, że ładujemy w charyzmę. Pokonał go okrzykiem o obronie Jasnej Góry. Musiał skoczek Stefczyka po prostu się znaleźć. Nienawidzę ich. Kozak. No nie. Kolejny. Nie podoba mi się to. Bardzo. Muszę robić te triki, żeby wie... Ci, co wsiki w dupie mają, to oni mnie najbardziej denerwują. Won mi z tym skokiem. Dobra, łatwo. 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 No jeden H P, naprawdę. Dobra, w końcu. Dobra, S. W końcu. Ten tab nie zawsze zadaje damage, to jest problem. Dobra, S. Giniesz. Łatwo. <laughs> Zesrałem się na niego i uciekł. S. Dobra. Uff. Dobra, łatwo. Dobra. Łatwo. Snipe. <laughs> Dostał. S. Dobra, elo. Dobra, łatwo. Dobra, już nie powinienem farmić hajsu, bo ja nie potrzebuję go tak bardzo. S.
Dobra, won. S. S. Ten w prawym górnym rogu to chyba jakiś fandisa po czapce poznaje. Chyba tak.